Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje słowa, bez względu na to, jak silne by były, nie były w stanie wyrazić tego, co naprawdę dzieje się w twoim wnętrzu? Często próbujemy wypełnić pustkę rozmowami, szukając odpowiedzi w słowach, które wydają się nigdy nie być wystarczające. A co jeśli powiem ci, że prawdziwa siła nie tkwi w słowach, lecz w ciszy? Ciszy, która nie jest pusta, ale pełna znaczenia, zdolna do leczenia głębokich ran i tworzenia autentycznych połączeń. Wyobraź sobie, że możesz odnaleźć spokój, jasność i inspirację, po prostu ucząc się słuchać, co ma do powiedzenia cisza. Jeśli czujesz, że czegoś ci brakuje, być może nadszedł czas, aby odkryć siłę, która już istnieje w tobie, w ciszy. Wyruszmy razem w podróż, aby zbadać tę transformującą siłę. Cisza to potężne narzędzie, klucz, który może otworzyć drzwi do głębokiego zrozumienia nas samych i świata wokół nas. Kiedy mówimy o wykonywaniu jakiejkolwiek czynności, czy to codziennej pracy, czy czegoś bardziej znaczącego, fundamentalne jest odnalezienie stanu wewnętrznego spokoju. Ten spokój nie pochodzi z zewnętrznego świata, ale z ciszy, którą pielęgnujemy w sobie. Cisza w tym kontekście to coś więcej niż tylko brak hałasu. To stan spokoju i harmonii, moment, w którym odłączamy się od chaosu zewnętrznego świata i łączymy z naszą wewnętrzną esencją. Kiedy przyjmujemy ciszę, stajemy się mniej podatni na zakłócenia i niepokoje, które często nas dręczą. Gdy jesteśmy w ciszy, możemy słyszeć nasze własne myśli wyraźniej, bez ingerencji zewnętrznego szumu. Ten proces introspekcji pozwala nam eksplorować rozległość naszego własnego istnienia i połączyć się z czymś większym, czymś, co wykracza poza powierzchowne zrozumienie. Cisza oferuje nam poszerzoną perspektywę życia, umożliwiając nam dostrzeganie rzeczy z większą głębią i jasnością. Porównanie ciszy do spokoju przed burzą jest sposobem na zilustrowanie jej mocy i znaczenia. Spokój, który poprzedza burzę, to moment przygotowania, przerwa, w której natura zdaje się wstrzymywać oddech, zanim uwolni swoją pełną siłę. Podobnie cisza może być postrzegana jako moment wewnętrznego przygotowania, okres, w którym zbieramy nasze siły, zanim staniemy w obliczu wyzwań życia. Można ją również porównać do pauzy między nutami muzycznymi, która jest równie ważna jak same nuty, ponieważ to ona nadaje rytm i znaczenie muzyce. Cisza między oddechami jest również niezbędna, ponieważ to w tym odstępie życie odnawia się i trwa. W świecie, który często jest chaotyczny i hałaśliwy, cisza staje się bezpieczną przystanią, miejscem, gdzie możemy odnaleźć siebie i na nowo się połączyć.
Dla tych, którzy szukają mądrości i zrozumienia, cisza jest jak pusta przestrzeń, żyzne pole, na którym mogą kiełkować i rozwijać się nowe idee i koncepcje. Ta pusta przestrzeń jest niezbędna, ponieważ to w niej istnieją wszystkie możliwości, zanim zostaną urzeczywistnione w postaci myśli, słów czy działań. Ram Dass, znany mistrz duchowy, powiedział kiedyś, że im ciszej się stajesz, tym więcej możesz usłyszeć. To stwierdzenie przypomina nam, że cisza to nie tylko brak dźwięku, ale stan istnienia, który pozwala nam słuchać głębiej. Kiedy uspokajamy się, możemy słyszeć nie tylko świat wokół nas, ale także subtelne głosy, które pojawiają się w nas samych. Te głosy to nasze myśli, nasze uczucia, nasze najgłębsze pragnienia, które często pozostają ukryte pod stałym hałasem codziennego życia. Rezerwując czas na przyjęcie ciszy, tworzymy przestrzeń w sobie, gdzie możemy się zastanowić i przeprowadzić introspekcję. Ta przestrzeń jest niezbędna do samopoznania, ponieważ to w niej możemy analizować nasze działania, nasze motywacje i nasze cele. W świecie, który kwitnie w nieustannym ruchu, znalezienie momentów ciszy może być wyzwaniem, ale to właśnie w tych momentach możemy odkryć nasze prawdziwe ja. Cisza pozwala nam dostroić się do naszego wewnętrznego głosu, do naszej intuicji, która często prowadzi nas w kierunku naszych najgłębszych pasji i celów. Cisza również daje nam klarowność i kierunek. Dwie kluczowe cechy, które są niezbędne do realizowania naszych celów z przekonaniem. Gdy jesteśmy w ciszy, możemy usłyszeć subtelne wskazówki, które pochodzą z naszego wnętrza, ten wewnętrzny głos, który kieruje nas na właściwą ścieżkę. Te wskazówki są niczym przewodnia nić, która prowadzi nas w stronę naszego wyższego celu, pomagając nam podejmować mądrzejsze decyzje i podążać za naszymi marzeniami z pewnością siebie. Ponadto cisza może być postrzegana jako forma komunikacji z boskością. Wiele tradycji duchowych uczy, że cisza jest świętym językiem, sposobem na połączenie się z tym, co transcendentne. Rumi, jeden z wielkich poetów mistycznych, stwierdził, że cisza jest językiem Boga, reszta to słabe tłumaczenie. To sugeruje, że w ciszy możemy doświadczyć bezpośredniego połączenia z istotą istnienia, wiedzy, która wykracza poza słowa i zrozumienie intelektualne. Kiedy pozwalamy sobie na bycie cichym i spokojnym, tworzymy w sobie świętą przestrzeń. W tej przestrzeni transcendujemy ograniczenia języka i racjonalnego umysłu, łącząc się z głębszą mądrością, która mieszka w naszym wnętrzu. To przestrzeń, w której możemy doświadczyć uniwersalnego języka miłości, mądrości i prawdy.
Cisza staje się wtedy drogą, przez którą możemy dostroić się do szeptów boskości, języka, który wykracza poza granice ludzkiej ekspresji. Cisza ma zdolność przekraczania różnic kulturowych, językowych i religijnych, łącząc nas na głębszym poziomie. W ciszy możemy usłyszeć subtelne wskazówki, które prowadzą nas w stronę naszego najwyższego celu i potencjału. Laozi, starożytny chiński filozof, powiedział, że cisza jest źródłem wielkiej siły. Przypomina nam to, że w świecie, gdzie komunikacja często dominuje w słowach, cisza może być mostem, który łączy nas w bardziej znaczący sposób. Znaczące połączenia nie są budowane jedynie za pomocą słów, ale także poprzez milczące zrozumienie, które pojawia się w momentach dzielonej ciszy. To w tych chwilach pauzy naprawdę słuchamy innych, tworzymy przestrzeń dla empatii i współczucia. Cisza pozwala nam być w pełni obecnym z innymi, aby dać im naszą całą uwagę. Tworzy ona atmosferę zaufania, gdzie słowa nie są konieczne do przekazania zrozumienia i wsparcia. Przyjmując ciszę w naszych interakcjach, zachęcamy innych do wyrażania się w sposób bardziej autentyczny, bez obawy przed oceną. To tworzy przyjazną przestrzeń, gdzie autentyczne połączenia mogą rozkwitać, a relacje mogą się pogłębiać. W naszym szybkim życiu cisza oferuje niezbędną przerwę, moment na głęboki oddech, na ponowne połączenie się z tym, co naprawdę ważne, i na pielęgnowanie głębszego zrozumienia siebie i innych. W ten sposób cisza nie jest tylko przerwą między dźwiękami czy brakiem hałasu, ale stanem bycia, który pozwala nam zgłębiać głębiny naszej duszy, łączyć się z boskością i wzmacniać nasze relacje z tymi wokół nas. Jest to droga do samopoznania, wewnętrznego spokoju i realizacji naszego najwyższego celu w życiu. Wartość i pielęgnowanie ciszy mogą otworzyć nowe drzwi do mądrości, zrozumienia i prawdziwego połączenia ze światem wokół nas oraz z istotą tego, kim jesteśmy. Cisza jest jedną z najbardziej niedocenianych sił w nowoczesnym życiu. Wśród ciągłego pośpiechu, nieustannego hałasu miast i lawiny informacji, która nas otacza, cisza jawi się jako cenne schronienie, zdolne zapewnić uzdrowienie i regenerację. Kiedy pozwalamy sobie na chwilę ciszy, znajdujemy przestrzeń, w której możemy ponownie połączyć się z naszym wewnętrznym spokojem, stanem harmonii, który jest często przysłonięty przez presję i wymagania codziennego życia. Świat, ze wszystkimi jego złożonościami i wyzwaniami, może być przytłaczający.
Gorączkowe tempo codziennych aktywności często zostawia nas wyczerpanych, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W tym kontekście cisza wyróżnia się jako sanktuarium, miejsce odpoczynku i regeneracji. W ciszy nasze umysły mogą wreszcie odłączyć się od wiru myśli i trosk, które nas nieustannie towarzyszą. To oderwanie się jest kluczowe dla naładowania naszych baterii, abyśmy mogli stawić czoła przeciwnościom z większą równowagą i klarownością. Oprócz bycia lekarstwem na stres i lęk, cisza ma również zdolność rozpuszczania negatywnych emocji. Kiedy oddajemy się ciszy, dajemy miejsce na to, by spokój i cisza zagościły w naszym wnętrzu. Ten spokój jest kluczowy dla naszego dobrego samopoczucia, pozwalając na uwolnienie nagromadzonego napięcia oraz na odświeżenie ciała i umysłu. Cisza staje się w ten sposób potężnym narzędziem dbania o siebie, pomagając nam utrzymać wewnętrzną harmonię, nawet w obliczu codziennych wyzwań. Cisza jest również żyznym gruntem dla kreatywności. Bez zewnętrznego hałasu, który często wypełnia nasze dni, nasze umysły mają wolność do błądzenia i eksplorowania nowych pomysłów. Brak rozpraszaczy pozwala naszym myślom płynąć w sposób bardziej naturalny i głęboki, otwierając drzwi do wyobraźni. Ten stan introspekcji jest szczególnie cenny dla tych, którzy szukają inspiracji w jakiejkolwiek formie wyrazu artystycznego, czy to w malarstwie, pisaniu, muzyce, czy w innych dziedzinach kreatywnych. Wielu artystów, pisarzy i myślicieli na przestrzeni dziejów uznało kluczową rolę, jaką cisza odgrywa w ich procesie twórczym. Dla nich cisza to nie tylko chwila przerwy, ale również źródło inspiracji. To w ciszy udaje im się dotrzeć do najgłębszych warstw swojej kreatywności, gdzie można pielęgnować i rozwijać oryginalne i innowacyjne pomysły. To połączenie z wewnętrzną muzą, które daje cisza, pozwala na powstanie ich najważniejszych dzieł. Cisza zatem nie powinna być postrzegana jedynie jako brak dźwięku, ale jako aktywny i potężny stan. Ma ona zdolność do transformowania naszego doświadczenia życia, oferując zarówno odpoczynek, jak i odnowę, równowagę, jak i inspirację. W świecie, w którym jesteśmy nieustannie bombardowani bodźcami, odnalezienie chwil ciszy jest nieodzownym aktem dbania o siebie. Dając sobie tę przerwę, nie tylko ładujemy nasze baterie, ale również łączymy się z tym, co w nas najbardziej autentyczne i kreatywne.
Jeśli doszedłeś do tego miejsca, to znak, że cenisz te momenty introspekcji i dbania o siebie. Wykorzystaj to zrozumienie, aby jeszcze bardziej pielęgnować ciszę w swoim życiu, uznając ją za niezbędnego sojusznika w swojej osobistej podróży. Intencjonalnie rezerwując czas na ciszę, dajesz sobie możliwość rozwoju, równowagi i rozkwitu we wszystkich aspektach swojego życia. Niech cisza nadal będzie stałą i dobroczynną obecnością na Twojej drodze, pomagając Ci nawigować z spokojem przez często burzliwe wody życia.